Dzień dobry, kochani. Dzisiaj Międzynarodowy Dzień Teatru i nie będąc w teatrze, jesteśmy tutaj w Teatrze Irmy, która przygotowała scenografię własnoręcznie. Jestem z niej bardzo dumna. A Wam, miłośnikom teatru i ludziom związanym z teatrem na co dzień chciałam bardzo podziękować, również krytykom teatralnym. Miejmy nadzieję, że się wkrótce zobaczymy w teatrze. Dziś wesoło, polska muzyka, kochani. Jak myślicie, co to będzie? Bo Moniuszki nie może zabraknąć. Wczoraj był Chopin, a dziś? Uwaga. U prząśniczki siedzą jak anioł dzieweczki, przędą sobie, przędą jedwabne niteczki. Kręć się, kręć wrzeciona, wić się tobie wić, to pamięta lepiej, czyja dłuższa nić. Gładko idzie przędza wesoło dziewczynie, pamiętała 3 dni o wiernym chłopczynie. Kręć się, kręć wrzeciona, wić się tobie wić, to pamięta lepiej, czyja dłuższa nić. Inny się młodzieniec podsuwa z ubocza, innemu rada dziewczyna ochocza. Kręć się, kręć wrzeciona, prysławą dła nić, wstydem dziewczę płonie, wstydem dziewczę wstydź. Wstydź się, dziewczę, wstydź. Miałam tego nie pokazywać, miałam tym nie śpiewać, ale pokażę Wam, kochani, nowe maseczki, które dostałam z mojej szwalni. Zamówiłam je specjalnie po to, żeby podarować Wam w gratisie do każdego zamówienia operowego zwierzaka. Mam ich teraz różne wzory, oczywiście czarno-białe. Do miłego, do jutra.